Można źle zdiagnozować dziecko po symptomach, które ono wykazuje i może się okazać, że wcale żadnego spektrum nie ma, tak?
Dokładnie tak.
I to wszystko wynika z tych nowych technologii, że na przykład, nie wiem, jest słaby kontakt z dzieckiem, albo się szybko denerwuje, tak?
Nie reaguje na imię, nie ma rozwoju mowy, nie ma rozwoju komunikacji, nie rozumie emocji, nie potrafi sobie radzić z tymi emocjami.
Albo nie komunikuje.
I jest to przerażające zjawisko i mnóstwo dzieci, które trafia do mnie do gabinetu, to są właśnie dzieci, które mają swoje objawy spowodowane tym, że od maleńkości, naprawdę to co powiedziałeś o tym wózku i stojaku, który jest przymocowany, mnie to przeraża. I naprawdę miałam takie dziecko, które miało 2,5 roku. Na pierwszy rzut oka, w momencie, kiedy wszedł do gabinetu, czyste spektrum. Zaczynam rozmawiać z mamą i okazuje się, że od pierwszych dni życia to dziecko leżało przed telewizorem, bo dzięki temu było ciche i spokojne, a mama mogła w tym czasie ogarnąć dom, siebie, zrobić trening i wiele innych rzeczy, tak? I cieszyła się, bo dziecko jest bardzo spokojne. Ale co się działo w tym czasie? W tym czasie mózg dziecka się nie rozwijał, tylko dostawał blokery, które powodowały, że przepływ informacji w mózgu był bardzo spowolniony. I te dzieci wyłączają się z życia naszego, a wchodzą w życie takie właśnie cyfrowe, medialne.